Jesteś miłym gościem i chcesz to zmienić. Chcesz coś z tym zrobić, chcesz tutaj, wiesz, dobrze się zaprezentować przed jakąś elegancką damą. Chcesz pokazać, że jesteś, wiesz, fajny. Pierwsza rzecz, jaką należy zrobić. Musisz kupić dziesięć najbardziej, naj, najlepiej ocenianych książek z psychologii na Amazonie i wykuć je na blachę. No co ty kurwa, ja, ja ty żartach się nie znasz. Zauważyłem jedną wspólną cechę wszystkich ultra miłych gości. Nie mówię o uprzejmych. Mówię o takich gościach, którzy rzeczywiście są takimi, no, gośćmi, którzy chcą po prostu, no, są mili, no, taki nice guy. Wszyscy bardzo bali się konfrontacji fizycznej. W ogóle wszyscy bali się jakiejkolwiek konfrontacji. Nie mówię, że e, e, tego nie lubili. Mówię, że się naprawdę panicznie bali. I widzisz, i dlatego pierwszą radą, jaką mogę ci polecić, jaką możesz zrobić, e, żeby tego nice guy'a z siebie wytępić, zacznij ćwiczyć. Zacznij ćwiczyć. Zapisz się na jakieś sporty walki. Nie po to, żeby bić ludzi, bo ja nigdy nie byłem przeciwnikiem, e, zwolennikiem tego. E, broń Boże, i nie, jest, i nie jestem za tym. Ale zacznij coś trenować. Ty nie musisz być wielki, duży i tak dalej, dopakowany. Nie, możesz spokojnie, wiesz, ważyć sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilo, ale sama świadomość tego, że cokolwiek, coś tam umiesz. Oczywiście, no, nie staniesz się wojownikiem w tydzień. To nie o to, to nie o to, żebyś ty cokolwiek musiał robić. Chodzi o to, żebyś ty zaczął się wystawiać na takie sytuacje. I to jest pierwsza rzecz, jaką możesz tak naprawdę zrobić, żeby pozbyć się tego syndromu miłego gościa. Zacznij ćwiczyć. Zacznij po prostu ćwiczyć. Jeżeli już ćwiczenia masz opanowane, no to wtedy wiadomo, wtedy już bierz się za inne rzeczy. A jeżeli nie ćwiczysz minimum int- bardzo intensywnie, dwa trzy razy w tygodniu, a najlepiej, żebyś ćwiczył pięć razy w tygodniu, co najmniej, no to, no to proponuję to u, e, uskuteczniać, tak? Bo to rzeczywiście to robi robotę i to jest coś, czego się nie da oszukać. Słuchaj, powiem ci tak, e, jak Biorę panią do alkowy na warsztat, to ona, kurde, no masz brzuszek, ale nie spodziewałem się takiej kondycji, ale ty masz wielkie plecy. Jeszcze żadna nie krzyczała, ale ty masz kozacką kolekcję książek z dziedziny psychologii. Nie. I może ktoś zna pytanie właśnie na takie, na koniec, takie mam pytanie, dlaczego kobiety podczas seksu krzyczą o Boże, o Jezu i tak dalej. A nie na przykład krzyczą mm, Einstein, y, Słowacki, Lars Armstrong. Nie? No. No, koniec żartów. Jeżeli chcesz pozbyć się tego uczucia poddaństwa wobec kobiet, to ja ci w tym pomogę. <clears throat> Pod tytułem tego filmu klikasz więcej, bo teraz YouTube nam jakoś nie, nie, nie widać od razu opisu filmu. I tam wejdziesz, masz opcję współpracy indywidualnej, ze mną masz opcję kursów. I pamiętaj, pierwsza rzecz, którą najlepiej możesz zrobić do tego, żeby przestać być miłym gościem, to tak z dwieście pompek na dzień dobry. No, pozdrawiam, cześć.